Dobra, siema, w następnym odcinku zagrajmy w Diablo 2. Chyba 9. No, dzisiaj spróbujemy się dostać na wyżynę Tamoe? No chyba tak to leciało. No i najgorsze będzie to, że nawet jak się dostaniemy, to trzeba będzie walczyć z magami. No ale niestety magowie to jest mały problem. Szczególnie misiem bez szponów. Znaczy się umiejętności ogniste szpony. Dobra, widzę, że tutaj jak zwykle jakaś impreza się toczy. Beze mnie oczywiście. O. Oj, oj, oj. O. Od razu zdobyłem poziom. A ty tu czego? Warkot kości. Jezu. Lepszej nazwy nie mogli chyba wymyślić, nie? O, oszczepkę sobie weźmiemy. No nie no, jeszcze... No, ile was tutaj kurna będzie tych szamanów? No ja rozumiem. Z 5, ale z 20? No. O. No. No nie gadajcie, że to jest opanowane przez tych szamanów. Jezu. Dobra, wiecie co? Wrócę, jak się z tym całym dziadostwem uporam. Dobra, już niby ogarnąłem trochę się z tymi potworkami. No co, jeszcze gdzieś jest jakiś krzesiciel? Oby nie. Bo to by było już lekkie przegięcie. Znaczy, żeby tylko lekkie. Kapliczka portali. Ja na razie nie mam potrzeby jej aktywować. A masz. 1-0. Oczywiście dla mnie. Yeah.
Ale ze mnie puszysty misiek. Turu tu tu tum. Kapliczka napełnienia. O, klucz. Ale po co mi klucz? Dobra, weźmy sobie tutaj coś. Lekkę miksturkę, mniejsza. Oszczepek. Dobra, pozbierajmy trochę rzeczy. Chociaż, prawdę powiedziawszy, zastanawiam się, po co ja tutaj w ogóle zbieram te rzeczy. Skoro mogę sobie z głównej postaci przerzucić różne te miksturki, nie miksturki i te inne duperele. Jama. No dobra, jamę to poza anteną sobie sprawdzę. Dobra, zaraz wracam. No dobra, jestem na chwilę, bo czekam na telefon i od razu sprawdziłem, ile nagrywam. No i wyszło, że jeszcze chwilę na ten odcinek mam. O, widzę, że jakaś zadyma się... O, kolczuga mniejsza. Uuu, czy mi się przewidziało, czy to są czempiony tutaj? Jeśli czempiony, no to nie za ciekawie. O lol. Super, zapomniałem sobie pomocników przyzwać. Nie no, pozdro. Nie, tylko nie magowie. Nie lubię magów. Oni są źli. O, jeszcze jeden. Ła. Dobra, sprawdźmy najpierw lewą stronę. Część lokacji. No to z drugiej strony mogę dać tarana sobie. Póki nie zdobędę 18 poziomu. O, wilcza główka. Tylko ciężko trafić tutaj na dobre przedmioty. Tak. A, fale. Dobra. Ho, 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 ho. O, szmaragd. Super.
Co to jest? Kluczu maczuga znaczy się. Dobra, najpierw... Ech, znając moje szczęście, idąc... O! Mak ognia. Ognisty. Nie ognia. Bo między tematem jest różnica. Wow. Ale prywatka?
Jestem przeciążony.
No nie gadaj, chłopcze. Aha, dobra. Zaraz wracam. Dobra, już jestem. Ojej, oj. Przedmiot on uszkodzony przedmiot znaczy się. <laughs> Jezu. Oj. Ty, bo zaraz faktycznie dostanę się od razu do klasztoru. A to nie będzie zbyt ciekawe. No dobra. Idziemy tutaj. Najpierw. Na sam przód. Krótki miecz i tarcza. Ale najpierw sprawdźmy tą część dziadostwa. Oho. Chyba udało mi się go na chwilę oszołomić. Gdzie z tymi łukami, co? Nie do mnie. Nie strzelać we mnie. Mam paszport Lusatu. Magii. Tfu, magowie. Magii. Je. Rozwalić system, a masz. Aha. O. Ametyst. Super, super, super. Ładnie, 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 ładnie. No nie no. Weźcie mnie nie wkurzajcie. No. Czemu zawsze muszę się trafić w miejsce pełne tych szamanów? No okej.
Spindalać mi stąd. No już. Nie ma tu nic. O, czacha nawet mi wypadła. O, tutaj widzę, że jakiś ciołek się znalazł. Sejmitary, nie sejmitary. Dobra. O, mater. Dobra, jedź, jedź, jedziemy. O. A ty gdzie? Kiedyś zadzwonisz. <laughs> A się zwiesił. Rubin, mieczyk i gitara. Tu. Dobra. No dobra. W tym miejscu skończę odcinek, a w następnym odcinku pójdziemy. Zbadamy prawą stronę. No albo całą mapę. A, zobaczymy. Na razie.